Cześć, z tej strony Filip z kanału Big Phil i dzisiaj w końcu, po paru tygodniach, może dwóch, dwóch i pół tygodnia, pokażę Wam swój zakup, czyli mój aparat Sony Alpha siedem C oraz jego akcesoria. Zapraszam. W sieci pełno jest unboxingów, rozpakowań tego aparatu i różnych akcesoriów, które w sumie mam, więc ja zostawię to profesjonalistom, a sam jako amator pokażę Wam tylko sam aparat i te akcesoria bez rozpakowania. Wrzucę za to kilka zdjęć, kiedy rozpakowywałem ten aparat. Więc tutaj jest Sony Alpha siedem C z obiektywem od Sony dwadzieścia milimetrów jeden osiem f jeden osiem serii G. Bardzo, bardzo fajny aparat w ogóle. Ma wysuwane i obracane, ma wysuwany i obracany ekran. Ma taki śmieszny mały wizjer, przez który mało widać, aczkolwiek w słoneczny dzień nadal się przydaje, także nie można powiedzieć na niego złego słowa. Mianowicie małe, lekkie, kompaktowe body tego aparatu. Obracany ekran, który jest bardzo przydatny do vlogowania. Ten sam sensor, co jest w Alfie siedem trzy. Zdjęcia z niego wychodziły fantastyczne. Wideo, które robiłem wcześniej, a nie aparatem, wychodziło także fantastyczne, dlatego zdecydowałem się na ten właśnie aparat. Bardzo dobry autofokus, który, jak się nie mylę, jest zapuszczony z, albo przynajmniej bardzo zbliżony do tego, co jest w Sony Alpha siedem S trzy, który jest poza zasięgiem finansowym, ale też poza zasięgiem e, moim jako początkującego e, vlogera, youtubera czy osoby, która filmuje. E, to body, które jest bardzo lekkie, bardzo przyjemne, e, jest dla mnie idealne. Długa praca na baterii to kolejna rzecz, która, e, która mnie przekonała do tego aparatu. Krótsza praca niż bym cały czas tylko zrobił zdjęcia, nadal dłuższa niż przeciętna długość baterii podobnych aparatów lub konkurencji. Kolejną rzeczą jest tryb wideo. Tryb wideo i możliwość personalizacji tych trybów jest po prostu niesamowite w tym aparacie. Zakładam, że w podobnych aparatach Sony Alpha siedem lub Alpha dziewięć jest tak samo, może nawet lepiej. Natomiast na dzień dzisiejszy jest to dla mnie idealne rozwiązanie i jestem z tego bardzo zadowolony. Zdjąłem te wszystkie uchwyty od pasków. Zamontowałem sobie cage'a Small Riga, Small Rig Cage, a do tego pasek na, na nadgarstek od Peak Design. Także tu cyk, pasek, aparat. E, fajna sprawa.
Bardzo sympatycznie się to zakłada, bardzo prosto. E, I jest to dosyć, dosyć, jest bezpieczne. I można latać jak paparazzi. <laughs> Żartuję. E, natomiast jest to bardzo fajne rozwiązanie. Nie lata żaden pasek. Jeżeli robi się zdjęcia e, z podłogi, że tak powiem, to nie ma tego problemu, że pasek nam coś zasłania, bo pasek może zostać na ręce. Możemy to odczepić e, i mamy sam, mamy sam aparat przy ziemi. Nadmienię co do tego jeszcze obiektywu. Bardzo jasny. E, bym powiedział, że mega, <laughs> mega jasny. E, nigdy nie miałem obiektywu aż tak jasnego. Ma fantastyczne e, rozmycie tła. E, po prostu jest coś fantastycznego na jeden osiem. Ma też programowalny guzik, który akurat ja sobie zaprogramowałem, e, aby autofokus tego aparatu wybierał prawe lub lewe oko. Drzwiczki, pod którymi kryje się karta pamięci, mianowicie mój prezent urodzinowy. sto dwadzieścia osiem gigabajtów, szybka, jestem bardzo zadowolony. Są kolejne drzwiczki z góry, gdzie podłączam mikrofon, o którym za chwilę. Oraz kolejne drzwiczki, przez które mogę transferować dane oraz ładować. Cage. Cage jest zamontowany. Można ze spokojem tutaj e, jest dojście do baterii. Oczywiście drugą baterię też sobie kupiłem. Także mam dwie. Myślę, że na dwóch się nie starczy. Myślę, że na dwóch się nie skończy, ponieważ nagrywanie zużywa więcej prądu niż robienie zdjęć i, i w ten sposób zużywam dużo szybciej te baterie niż Ania robiąc zdjęcia. Nomen omen, korzystam teraz z jej aparatu Sony Alpha siedem trzy z obiektywem dwadzieścia cztery sto pięć f cztery zero. Kolejnym obiektywem, który nabyłem do swojej kolekcji, jest to Sigma dwadzieścia cztery siedemdziesiąt milimetrów f dwa osiem. Średnica to jest osiemdziesiąt dwa milimetry i to jest całkiem spory, całkiem spory obiektyw. Całkiem też ciężki. Bardzo dobrze e, robi zdjęcia, ma też blokadę, więc w czasie transportu nie będziemy mieli problemu z wysuwaniem się obiektywu zoomu. Mikrofony. E, po, <laughs> po bardzo długim namyśle zdecydowałem się na zakup mikrofonów Rode, Rode Wireless Go dwa. Ej, mamy, mam tu tutaj w takiej, w takim etui.
Jest to mikrofon, odbior-, y, jest to odbiornik oraz dwa mikrofony. Nagrywałem już kilka filmików tym zestawem. Ym, praktycznie od filmiku pięć, jak się nie mylę. Wszystkie filmiki już były nagrywane Sigmą. Y, jednakże dopiero teraz miałem czas, aby nagrać, em, tak zwane walk around tego sprzętu i pokazanie, co nabyłem. Dodatkowa bateria, druga. E, replikatory Cold Shoe Mount. Czasami robię coś takiego i wstawiam tu dwa mikrofony, e, a czasami po prostu używam tak. Wstawiam tutaj receiver, e, i inne akcesoria typu światło. Dodatkowe światło, o którym już mówiłem w poprzednim odcinku. Kolejne akcesory, które kupiłem, to jest taka rączka Small Rig, e, oraz replikator Cold Shoe Mount. I to montuję do cage'a w ten sposób. Dokręcam i fajnie to działa przy ujęciach z ziemi, ujęciach z okolicy, z okolicy biodra, pasa lub też po prostu w ten sposób. Daje to fajnie przeciwwagę, daje to, y, stabilność. Nie jest to gimbal, co prawda, ale nadal coś bardzo sympatycznego. Tutaj umiejscowienie tego replikatora Cold Shoe Mount jest dlatego, em, tak zrobione, ponieważ wpinam mikrofon, receiver, podpinam do aparatu, będąc z przodu widzę, em, natężenie dźwięku. I tak, tak właśnie sobie radzę z nowym aparatem, z nowymi obiektywami, z nowymi akcesoriami. Ach! Plecak! Zapomniałbym o plecaku. Mały, zgrabny, przydatny. Wszystko jest tak, wszystko mam tak skonfigurowane, aby dawało maksimum ergonomii i oszczędności miejsca, a także komfortu noszenia, e, oraz bezpieczeństwa sprzętu, e, fotograficznego, foto-wideo. To jest wszystko w dzisiejszym krótkim odcinku. Dziękuję bardzo. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat, e, sprzętu, który zakupiłem, sami chcielibyście taki kupić lub kupiliście, e, piszcie na dole w komentarzach pod filmem. E, rozważcie także subskrypcję tego kanału, zostawcie lajka i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Dzięki, cześć!